Nazywam się Marek Kowalski i jestem mechanikiem samochodowym. Pracuję w małym warsztacie w Białymstoku, gdzie naprawiam samochody dla zwykłych ludzi. Moja żona Anna jest pielęgniarką w szpitalu miejskim. Oboje jesteśmy zwykłymi ludźmi, przynajmniej tak myślałem do pewnego dnia. Tego feralnego wtorkowego ranka Anna wracała z nocnej zmiany. Była zmęczona po dwunastu godzinach pracy na oddziale ratunkowym. Szła przez dworzec kolejowy, bo to była najkrótsza droga do domu. Często tą trasą chodziła, znała każdy zakątek tego miejsca. Na dworcu kręcili się różni ludzie, podróżni, bezdomni, drobni handlarze. Anna, jako pielęgniarka, nie bała się takich miejsc. Przez lata pracy w szpitalu widziała różne sytuacje i ludzi. Umiała sobie poradzić. Ale tego dnia stało się coś, czego nie przewidziała. Przy kasach biletowych zauważyła grupę policjantów, którzy prowadzili jakąś kontrolę. Jeden z nich, młody funkcjonariusz o aroganckim spojrzeniu, zatrzymał ją. Dokumenty! Krzyknął agresywnie, choć Anna szła spokojnie i nie robiła nic podejrzanego. Anna, zmęczona po pracy, sięgnęła do torebki po dowód osobisty. Robiła to spokojnie, bez protestu. Znała swoje prawa i obowiązki. Jako żona mechanika i pielęgniarka miała czyste sumienie. Ale policjant najwyraźniej miał zły dzień. Albo może po prostu lubił pokazywać swoją władzę. To, co stało się potem, zmieniło nasze życie na zawsze. Gdy Anna wyciągnęła rękę z dokumentami, policjant uderzył ją w twarz. Bez powodu, bez ostrzeżenia. Zwyczajnie uderzył kobietę, która mu nie zagrażała. Anna upadła na ziemię. Byłem w warsztacie, kiedy zadzwonił telefon. Odebrałem zakrwawioną słuchawkę, bo miałem brudne ręce od oleju silnikowego. Marek, jestem na komisariacie, usłyszałem słaby głos Anny. Zostałam zatrzymana. Serce zatrzepotało mi w piersiach. Co? Jak to zatrzymana? Co się stało? Policjant mnie uderzył na dworcu. Teraz mówią, że stawiałam opór podczas kontroli. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Moja żona, spokojna i łagodna pielęgniarka, miała stawiać opór policji? Zaraz tam będę, powiedziałem i rzuciłem słuchawkę. Pojechałem na komisariat tak szybko, jak tylko mogłem. Byłem wściekły, ale starałem się zachować spokój. Wiedziałem, że krzyk i awantury nic nie załatwią. Na komisariacie spotkałem się z sierżantem Nowakiem, który prowadził sprawę. Był to mężczyzna po czterdziestce, z arogancką miną i pogardliwym tonem. Pana żona zachowywała się agresywnie podczas kontroli, powiedział bez cienia współczucia. Musiała być uspokojena. Uspokojena, powtórzyłem, przez uderzenie w twarz. Stawiała opór. Policjant działał zgodnie z procedurą.
Wiedziałem, że kłamie. Anna nigdy nie stawiałaby oporu policji. Była zbyt rozsądna i spokojną osobą. Chcę zobaczyć monitoring z dworca, zażądałem. Nie ma takiej możliwości. To jest materiał dowodowy. Czułem, jak krew zaczyna mi się gotować. Ale wiedziałem, że muszę zachować spokój. Inaczej Anna mogłaby mieć jeszcze większe problemy. Kiedy będzie mogła wyjść? Zapytałem. Jutro rano, po przesłuchaniu. Wróciłem do domu sam, z poczuciem bezsilności. Nie wiedziałem jeszcze, że Anna ma w sobie coś, o czym nie miałem pojęcia. Coś, co wkrótce zmieni całą sytuację. Następnego ranka poszedłem odebrać Annę z komisariatu. Kiedy ją zobaczyłem, serce mi się ścisnęło. Miała posiniaczoną twarz i opuchniętą wargę. Wyglądała jak ofiara przemocy domowej. Jak się czujesz? Zapytałem, obejmując ją delikatnie. Boli, ale to nie najgorsze, odpowiedziała cicho. Najgorsze jest to, że nikt mi nie wierzy. Gdy jechaliśmy do domu, Anna milczała. Widziałem, że coś ją gryzie. Nie był to tylko ból fizyczny. Było coś więcej. Marek, powiedziała nagle, muszę ci coś powiedzieć. Coś, o czym nigdy nie mówiłam. Zatrzymałem samochód przy poboczu. Ton jej głosu wskazywał, że to coś poważnego. Mój ojciec nie był zwykłym lekarzem, jak ci mówiłam, zaczęła. Był wojskowym lekarzem, generałem broni. Spojrzałem na nią zszokowany. Generałem? Dlaczego mi nigdy nie powiedziałaś? Bo nie chciałam, żeby ktoś traktował mnie inaczej. Chciałam być zwykłą pielęgniarką, która sama na wszystko zapracowała. Zacząłem rozumieć. Anna zawsze była skromna, nigdy nie chwaliła się pochodzeniem czy koneksjami. Ale teraz, po tym, co się stało, może to było błędem. Mój ojciec ma osiemdziesiąt lat, jest na emeryturze, ale wciąż ma znajomych w wojsku i policji, kontynuowała. Nie chciałam nigdy z tego korzystać, ale teraz... Teraz nie mamy wyboru, dokończyłem. Marek, oni kłamią. Monitoring z dworca na pewno pokazuje prawdę, ale nikt nie chce go sprawdzać. Pojechaliśmy do domu w milczeniu. Wiedziałem, że nadszedł czas, żeby Anna skontaktowała się z ojcem. Czas, żeby prawda wyszła na jaw. Tego wieczoru Anna długo zastanawiała się, czy zadzwonić do ojca. Nie rozmawiała z nim od kilku miesięcy. Ich relacje były skomplikowane. Ona chciała być niezależna. On chciał ją chronić. Nie lubię prosić o pomoc, powiedziała, siedząc przy kuchennym stole. Zawsze sama sobie radziłam. Ale teraz nie chodzi tylko o ciebie, odpowiedziałem. Chodzi o sprawiedliwość. Ten policjant nie może bezkarnie bić kobiet. W końcu Anna sięgnęła po telefon.
Jej ojciec, generał Stefan Nowak, mieszkał w Warszawie. Mimo wieku wciąż był w świetnej formie intelektualnej. Tato, powiedziała Anna, gdy odebrał telefon. Mam problem. Opowiedziała mu wszystko. O kontroli na dworcu, o uderzeniu, o fałszywych zarzutach. Generał słuchał w milczeniu. Jak nazywa się ten policjant? Zapytał na koniec. Sierżant Nowak. Pracuje w komisariacie przy ulicy Warszawskiej. Jutro będę w Białymstoku, powiedział krótko. Nie rób nic do mojego przyjazdu. Anna odłożyła słuchawkę z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony czuła ulgę, że ojciec jej pomoże. Z drugiej strony bała się, że wszystko się wyda, że ludzie dowiedzą się o jej pochodzeniu. Nie chcę, żeby myśleli, że jestem protegowaną, powiedziała do mnie. Nie jesteś protegowaną, odpowiedziałem. Jesteś ofiarą, która szuka sprawiedliwości. Tej nocy żadne z nas nie spało dobrze. Nie wiedzieliśmy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Nie wiedzieliśmy, że generał Stefan Nowak był legendą w polskich kręgach wojskowych i policyjnych. Następnego dnia rano pod nasz dom podjechała czarna limuzyna z numerami wojskowymi. Sąsiedzi wychylali się z okien, zastanawiając się, co się dzieje. Z samochodu wysiadł wysoki, siwy mężczyzna w eleganckim garniturze. Mimo osiemdziesięciu lat miał wyprostowaną sylwetkę i pewny krok. To był generał Stefan Nowak. Anna wybiegła mu naprzeciw. Generał objął córkę i delikatnie dotknął jej posiniaczej twarzy. Kto ci to zrobił? Zapytał spokojnie, ale w jego głosie słychać było stale. Policjant na dworcu. Bez powodu. Generał spojrzał na mnie. Pan jest mężem mojej córki? Tak, panie generale. Jestem Marek Kowalski. Dobrze. Teraz pojedziemy na komisariat. Razem. Wsiedliśmy do wojskowej limuzyny. Generał był spokojny, ale czułem, że w środku gotuje się z wściekłości. Przez całą drogę milczał, tylko czasami zerkał na posiniaczą twarz Anny. Gdy dotarliśmy na komisariat, przy wejściu stał ten sam sierżant Nowak, który prowadził sprawę Anny. Gdy zobaczył naszą grupę, jego twarz zmieniła się z aroganckich w niepewną. Dzień dobry, powiedział generał spokojnie. Chciałbym porozmawiać z komendantem komisariatu. W jakiej sprawie? Zapytał sierżant. W sprawie pobicia mojej córki przez jednego z pana funkcjonariuszy. Sierżant Nowak pobladł. Najwyraźniej zaczął rozumieć, że ma do czynienia z kimś ważnym. Proszę poczekać, zaraz zawiadomię komendanta, powiedział nerwowo i zniknął w budynku. Anna ścisnęła moją rękę. Zaczyna się, szepnęła. Komendant komisariatu, podinspektor Marek Wiśniewski był mężczyzną po pięćdziesiątce. Gdy zobaczył generała, jego twarz zmieniła się dramatycznie. Panie generale, powiedział z szacunkiem, nie wiedziałem, że pan przyjedzie.
Nie miał pan wiedzieć, odpowiedział generał spokojnie. Przyszedłem w prywatnej sprawie. Chodzi o moją córkę. Komendant spojrzał na Annę, a potem na jej posiniaczą twarz. Przez jego oczy przemknął błysk zrozumienia. Proszę do mojego gabinetu, powiedział szybko. W gabinecie komendanta generał spokojnie przedstawił sytuację. Opowiedział o kontroli na dworcu, o uderzeniu, o fałszywych zarzutach. Panie generale, powiedział komendant nerwowo, na pewno nastąpiło jakieś nieporozumienie. Zbadamy sprawę. Nie nastąpiło żadne nieporozumienie, odparł generał. Nastąpiło pobicie. Chcę zobaczyć monitoring z dworca. Monitoring? Tak, oczywiście. Zaraz go sprawdzimy. Komendant zadzwonił do techników. Po kilku minutach przyniesiono płytę z nagraniem. Włączyli ją na komputerze w gabinecie. Na nagraniu było widać wszystko. Anna spokojnie idzie przez dworzec. Policjant zatrzymuje ją bez powodu. Ona grzecznie wyciąga dokumenty. A potem uderzenie w twarz. Jezus Maria, szepnął komendant, patrząc na nagranie. Gdzie jest policjant, który to zrobił? Zapytał generał. Posterunkowy Kowalski jest dziś na służbie. Zaraz go wezwiemy. Proszę go wezwać, razem z sierżantem Nowakiem, który prowadził sprawę. Komendant wziął telefon z drżącymi rękami. Posterunkowy Kowalski wszedł do gabinetu z pewnym siebie uśmiechem. Był młodym mężczyzną po dwudziestce, z aroganckim spojrzeniem. Najwyraźniej nikt nie powiedział mu, kto czeka w gabinecie. Dzień dobry, powiedział lekceważąco, nawet nie patrząc na generała. Posterunkowy Kowalski, powiedział komendant. Czy rozpoznaje pan tę kobietę? Policjant spojrzał na Annę. Tak, to ta, która stawiała opór podczas kontroli wczoraj. Stawiała opór? Powtórzył generał spokojnie. Tak, była agresywna. Musiałem użyć siły. Generał wskazał na ekran komputera. Proszę obejrzeć nagranie. Posterunkowy Kowalski spojrzał na monitor. Przez jego twarz przemknął strach. Widział siebie, jak bez powodu uderza spokojną kobietę. To... to nie tak wyglądało, zaczął się tłumaczyć. Jak wyglądało? Zapytał generał. Widzimy na nagraniu, że kobieta stoi spokojnie, wyciąga dokumenty, a pan ją uderza w twarz. Ona... Ona coś powiedziała. Co powiedziała? Posterunkowy milczał. Wiedział, że nie ma żadnego wytłumaczenia dla swojego zachowania. Wiem, co powiedziała, kontynuował generał. Nic nie powiedziała. Po prostu wyciągnęła dokumenty, jak pan kazał.
Komendant wyglądał, jakby chciał się zapaść pod ziemię. Panie generale, to jest niepuszczalny incydent. Wyciągnę konsekwencje. Jakie konsekwencje? Zapytał generał. Posterunkowy Kowalski zostanie zawieszony. Sprawa trafi do prokuratury. Generał skinął głową. To minimum. Ale to nie wszystko. Komendant wezwał sierżanta Nowaka do gabinetu. Gdy wszedł, jego twarz była blada ze strachu. Sierżant Nowak, powiedział komendant. Czy pan wiedział o tym nagraniu? Tak, panie komendancie. Dlaczego nie sprawdził pan go wcześniej? Myślałem, że, że nie ma takiej potrzeby. Generał spojrzał na niego z pogardą. Myślał pan, że można bezkarnie bić kobiety? Nie, panie generale, ja nie. Pan oskarżył moją córkę o stawianie oporu. Widzi pan na nagraniu jakiś opór? Sierżant Nowak milczał. Czy pan wie, kim jestem? Zapytał generał. Tak, panie generale. Pan jest generałem Stefanem Nowakiem. Czy pan wie, czym się zajmowałem przez trzydzieści lat służby? Nie, panie generale. Zajmowałem się bezpieczeństwem państwa. Walczyłem z ludźmi, którzy nie respektują prawa. Z ludźmi, którzy myślą, że mają władzę nad innymi. Generał wstał i podszedł do sierżanta. Moja córka jest pielęgniarką. Ratuje ludzkie życie. A panowie ją biją, bo macie mundury. Panie generale, to nie było... To było tchórzostwo. Uderzenie kobiety, która nie może się bronić. Komendant próbował łagodzić sytuację. Panie generale, wyciągnę pełne konsekwencje. Obaj funkcjonariusze zostaną surowo ukarani. To za mało, powiedział generał. Chcę, żeby ta sprawa trafiła do prokuratury. Chcę, żeby wszyscy wiedzieli, że mundur nie daje prawa do przemocy. W ciągu następnej godziny na komisariat przybyło kilku wysokich rangą oficerów policji. Słowo o tym, że generał Stefan Nowak osobiście interweniuje w sprawie pobicia jego córki, rozeszło się błyskawicznie. Okazało się, że generał był legendą w polskich kręgach wojskowych i policyjnych. Przez lata współpracował z różnymi służbami, był szanowany i podziwiany. Jego interwencja oznaczała, że sprawa będzie miała najwyższy priorytet. Posterunkowy Kowalski został natychmiast zawieszony w obowiązkach. Sierżant Nowak również otrzymał naganę i zawieszenie. Obaj zostali skierowani do prokuratury. Panie generale, powiedział komendant, chcę pana zapewnić, że takie incydenty to rzadkość w naszej jednostce. Każdy taki incydent to jeden za dużo, odpowiedział generał. Policja ma chronić obywateli, nie ich bić. Anna siedziała cicho przez całą tę wymianę zdań. Widziałem, że jest poruszona tym, jak jej ojciec się za nią wstawia. Przez lata trzymała się z dala od jego wpływów, ale teraz była wdzięczna za jego pomoc. Tato, powiedziała cicho, dziękuję. Nie ma za co, córko. Nikt nie ma prawa cię skrzywdzić. Komendant zapewnił nas, że sprawa będzie prowadzona z najwyższą starannością.
Posterunkowy Kowalski będzie miał proces za pobicie. Sierżant Nowak za niedopełnienie obowiązków służbowych. Chcę, żeby wszyscy policjanci w tym mieście wiedzieli, powiedział generał, że każdy obywatel zasługuje na szacunek. Bez względu na to, czy ma znajomych w wojsku, czy nie. Sprawa pobicia córki generała szybko dotarła do mediów. Lokalny dziennik napisał artykuł o nadużyciach policyjnych. Telewizja regionalna zrobiła materiał o tym, jak ważne są kontrole w policji. Anna była zdenerwowana rozgłosem. Nie chciałam, żeby to się nagłośniło, powiedziała do mnie. Ale może to dobrze, odpowiedziałem. Może inne ofiary znajdą odwagę, żeby mówić o nadużyciach. I rzeczywiście, w ciągu następnych dni na komisariat zgłosiło się kilka osób, które również były źle traktowane przez posterunkowego Kowalskiego. Okazało się, że to nie był jednorazowy incydent. Generał Stefan Nowak został poproszony o wywiad dla lokalnej telewizji. Zgodził się, ale postawił warunek. Nie będzie mówił o swojej córce, tylko o problemie nadużyć w policji. Każdy obywatel ma prawo do godnego traktowania, powiedział w wywiadzie. Mundur to nie pozwolenie na przemoc. To odpowiedzialność za chronienie innych. Jego słowa zostały szeroko cytowane. Sprawa nabrała charakteru ogólnopolskiego. Posterunkowy Kowalski próbował się tłumaczyć w mediach. Mówił o stresie w pracy, o trudnych warunkach służby. Ale nagranie z dworca było niepodważalnym dowodem jego winy. Anna wróciła do pracy w szpitalu. Jej koledzy wyrażali solidarność i wsparcie. Wielu z nich opowiadało o własnych doświadczeniach z policją, nie zawsze pozytywnych. Dobrze, że wreszcie ktoś się za tobą wstawił, powiedziała jedna z pielęgniarek. Proces posterunkowego Kowalskiego odbył się trzy miesiące później. Sąd rejonowy w Białymstoku rozpatrywał sprawę pobicia. Anna była główną świadkiem oskarżenia. Generał Stefan Nowak przyszedł na rozprawę. Jego obecność w sali sądowej była wymowna. Pokazywała, że sprawa jest poważnie traktowana. Posterunkowy Kowalski przyznał się do winy. Jego prawnik próbował łagodzić sytuację, mówiąc o trudnych warunkach pracy i stresie. Ale nagranie z dworca było niepodważalnym dowodem. Oskarżony bez powodu uderzył kobietę, powiedział sędzia. To jest niedopuszczalne zachowanie dla funkcjonariusza publicznego. Anna złożyła zeznania spokojnie i rzeczowo. Opowiedziała o swoich doświadczeniach z tamtego dnia. Nie szukała zemsty, chciała tylko sprawiedliwości. Nie chcę, żeby ktoś inny przechodził przez to, co ja, powiedziała w swoim oświadczeniu. Posterunkowy Kowalski został skazany na osiem miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu i grzywnę. Dodatkowo zostały mu odebrane prawa do pracy w służbach mundurowych. Sierżant Nowak otrzymał naganę i został przeniesiony do innej jednostki.
Sprawiedliwość została wymierzona, powiedział generał po wyjściu z sądu. Anna była zadowolona z wyroku. Nie chodziło jej o surową karę, ale o to, żeby pokazać, że każdy jest równy wobec prawa. Teraz mogę spokojnie wracać do normalnego życia, powiedziała. Sprawa pobicia córki generała wywołała szerszą debatę o standardach w polskiej policji. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych zapowiedziało dodatkowe szkolenia dla funkcjonariuszy. Komendant komisariatu w Białymstoku wprowadził nowe procedury. Każda kontrola osobista musi być teraz nagrywana. Każda skarga na zachowanie policjanta musi być dokładnie sprawdzona. Chcemy, żeby nasze jednostki były przykładem profesjonalizmu, powiedział komendant na konferencji prasowej. Generał Stefan Nowak został poproszony o konsultacje w sprawie reform w policji. Jego doświadczenie wojskowe i znajomość standardów bezpieczeństwa były cenione. Służba mundurowa to przywilej i odpowiedzialność, powiedział na jednym ze spotkań. Kto tego nie rozumie, nie powinien nosić munduru. Anna wróciła do swojej pracy w szpitalu. Jej koledzy nazywali ją teraz córką generała, ale robiły to z szacunkiem, nie z kpiny. Dobrze, że pokazałaś im, kto tu rządzi, powiedziała jedna z pielęgniarek. Nie o to chodziło, odpowiedziała Anna. Chodziło o to, żeby pokazać, że wszyscy mamy równe prawa. Posterunkowy Kowalski nie odwołał się od wyroku. Zniknął z Białegostoku i podobno wyjechał za granicę. Sierżant Nowak pracuje teraz w małym komisariacie na prowincji. Może tam nauczą się szacunku dla obywateli, powiedział generał. Dziś, rok po tych wydarzeniach, nasze życie wróciło do normy. Anna nadal pracuje jako pielęgniarka. Ja naprawiam samochody. Ale coś się zmieniło. Mamy większą świadomość swoich praw i większą odwagę w ich obronie. Generał Stefan Nowak częściej nas odwiedza. Jego relacja z Anną się poprawiła. Ona zrozumiała, że czasami trzeba skorzystać z pomocy, nawet jeśli jest się dumnym i niezależnym. Tato, powiedziała mu ostatnio Anna, dziękuję, że mnie nauczyłeś, że warto walczyć o sprawiedliwość. Ty mnie nauczyłaś, że można być silnym i łagodnym jednocześnie, odpowiedział generał. Na dworcu w Białymstoku wszystko wygląda jak wcześniej, ale teraz jest więcej kamer, więcej kontroli. Policjanci zachowują się bardziej profesjonalnie. Anna czasami jeszcze przechodzi tamtędy, wracając z pracy. Nie boi się już kontroli. Wie, że ma prawa i że są ludzie, którzy będą jej bronić. Ważne jest to, powiedziała mi kiedyś, że nie poddałam się, że nie uwierzyłam, że jestem bezradna. Najważniejsze jest to, że masz ojca, który cię kocha, odpowiedziałem. Nie, Marek. Najważniejsze jest to, że każdy z nas ma godność i nikt nie ma prawa nam jej odbierać. Ta lekcja pozostanie z nami na zawsze. Mundur nie daje prawa do przemocy.
Władza nie daje prawa do poniżania innych, a czasami wystarczy jeden telefon, żeby wszystko się zmieniło. Generał Stefan Nowak ma teraz osiemdziesiąt jeden lat, ale wciąż walczy o sprawiedliwość. Anna ma trzydzieści pięć lat i wciąż ratuje ludzkie życie. Ja mam trzydzieści siedem lat i wciąż naprawiam samochody. Ale wszyscy jesteśmy teraz mądrzejsi. Wiemy, że sprawiedliwość istnieje, ale czasami trzeba o nią walczyć. Dziękujemy, że wysłuchałeś nas aż do tego momentu. Zostaw komentarz i powiedz nam, z jakiego miejsca na świecie dowiedziałeś się tej historii.